Cześć, na dzisiaj mam dla Was zadanie drugie z maja 2015, matura rozszerzona z matematyki. No i zaczynamy. Dana jest funkcja określona podanym wzorem f od x równe x minus 2 dla x mniejszego równego 0 i wartość bezwzględna z x plus 3 minus 4 w wartości bezwzględnej dla x większego od 0. No i mamy tak, równanie f od x równe 1 ma dokładnie 1, 2, 4 albo 5 rozwiązań. No i jak się za to zabrać? No widzimy, że mamy dwa przedziały. Pierwszy x mniejszy równy 0, drugi x większy od 0. No to zaczynamy. Zapiszmy jedynkę. Najpierw x mniejszy równy 0. To znaczy, że w pierwszym przypadku x minus 2 ma być równe 1, czyli nasze f od x w tym przedziale to jest 100 i to ma być równe jedynce. To znaczy, że x jest równe 3. Ale x jest równe 3 nie należy do przedziału od minus nieskończoności do zera. To oznacza, że nie jest rozwiązaniem. No to dwójka i jedziemy. X plus 3 w wartości bezwzględnej. Tutaj jeszcze jedna wartość bezwzględna. I tym razem to ma być równe 1. No to jak się za to zabrać? X dodać 3 w wartości bezwzględnej minus 4 jest równe 1. Lub x dodać 3 w wartości bezwzględnej minus 4 jest równe minus 1. No i z jednej strony dostajemy x dodać 3 równe 5, a z drugiej strony równe 3. No to mamy dwie wartości bezwzględne. W pierwszym przypadku x plus 3 jest równe 5 i tutaj dalej mamy x plus 3 równe minus 5, czyli 2 i minus 8, a z drugiej strony x plus 3 równe 3, x plus 3 równe minus 3 i z jednej strony mamy 0, a z drugiej minus 6. No, czyli teoretycznie widać, że mamy cztery rozwiązania, ale pamiętamy, że x ma być liczbą dodatnią. Dodatnia jest dwójka i to by było na tyle, a to oznacza, że rozwiązanie jest tylko jedno. W razie pytań piszcie. Cześć.